No. Barman patrzy dziwnie, pyta, czemu pan tu sam? Przecież dzisiaj święta, każdy jakiś adres ma. Mm. Mm. A ja patrzę w kufel, widzę w nim swój świat. Wszystko, co budowałem przez te kilkanaście lat. Zrywałem ręce, praca, pot i trud. Póki był pieniądz, byłem mąż, bohater twój. Gdy portfel schudł, maska spadła z twarzy, został tylko chłód. Koniec pięknych marzeń. Wybrałem piwo zamiast niej i nie żałuję. Dzisiaj wolnością każdy łyk smakuje. Nikt mi nad uchem nie krzyczy, nie wkurwia. Wybacz kochanie, wybrałaś sama tak. Chciałaś tego, to teraz masz. Byłaś aktorką w filmie o miłości. Dziś w moim kuflu nie ma już złości. Mm. Jestem wolny barman, ale kurwa jeszcze raz. W tym pustym barze wreszcie mam swój czas. Yeah. Yeah, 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 yeah. Mówiłaś kocham, lecz kochałaś stan konta, co teraz już nikt mi w głowie nie posprząta. Każda manipulacja, każde twoje kłamstwo to było tylko sprytne oszukaństwo. Wykorzystałaś mnie pod każdym względem. Dziś wiem, że związek był moim pierdolonym błędem. Yeah. Zamiast nerwicy i wiecznych pretensji wybieram spokój bez twojej jebanej agresji. Wybrałem piwo zamiast niej i nie żałuję. Dzisiaj wolnością każdy łyk smakuje. Nikt mi nad uchem nie krzyczy, nie wkurwia. Wybacz kochanie, wybrałaś sama tak. Chciałaś tego, to teraz masz. Byłaś aktorką w filmie o miłości. Dziś w moim kuflu nie ma już złości. Mm. Jestem wolny barman, ale kurwa jeszcze raz. O! W tym pustym barze wreszcie mam swój czas. Możesz mnie oceniać, możesz mówić kurwa drani, ale ja wreszcie nie jestem w otchłani. Wolę tę pianę i barowe szkło niż twoje słowa, co niosły samo zło. Yeah. Wybrałem piwo zamiast niej i nie żałuję. Dzisiaj wolnością każdy łyk smakuje. Nikt mi nad uchem nie krzyczy, nie wierci. Wybacz kochanie, ale nie chcę tej śmierci. Byłaś aktorką w filmie o miłości. Dziś w moim kuflu nie ma już złości. Mm. Jestem wolny barman, ale jeszcze raz. W tym pustym barze wreszcie mam swój czas.
Zdrowie wolności w te samotne święta. Nikt mnie już nie wkurwia, wreszcie o tym nie pamiętam.